Nigdy nie zapomnę, jak bezgraniczny smutek odczuwałem po obejrzeniu filmu Droga w dwa tysiące dziesiątym roku na podstawie powieści Cormaca McCarthy'ego.
I told you I would do whatever it takes.
Like what? Like what?
Kill anyone who touches you, because that's my job.
Ten film był bezbrzeżnie smutny. Ukazywał gasnące resztki człowieczeństwa na naszych oczach, dobroci i nadziei w świecie, w którym ludzie sami je gaszą. I teraz, piętnaście lat później, obejrzałem film, który również jest na podstawie książki i który gra na tych samych emocjach, na których zagrała właśnie Droga. Bo Wielki Marsz na podstawie powieści Stephena Kinga sprawił, że jestem wstrząśnięty, jestem poruszony, ale jestem też uskrzydlony. A to jest recenzja bez spoilerów najsmutniejszego, najbardziej przygnębiającego filmu tego roku, moim zdaniem, który jednocześnie jest oczyszczający i inspirujący. I powiem wam dlaczego. I powiem wam również, dlaczego uważam, że każdy z was powinien go obejrzeć.
And the blood will flow suddenly.
pięćdziesięciu nastolatków przyjeżdża w konkretne miejsce. Zostali wybrani do udziału w Wielkim Marszu. To wielkie medialne wydarzenie, które podbudowuje morale w Ameryce w kryzysie. Zasada jest prosta. Chłopcy muszą maszerować, póki starczy im sił. Marsz może wygrać tylko jeden z nich, a wszyscy pozostali, jeśli tylko zostaną w tyle, dostaną kulkę w łeb. Taki jest koncept, który narodził się w głowie Stephena Kinga i w jego książce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wydanej, która zresztą na początku nie chciała być wydana, on napisał ją pod pseudonimem, dopiero później wydał, kiedy już rzeczywiście zrobił karierę jako Stephen King. I jest wiele dzieł, które ma znakomity koncept. Ma taki opis fabuły jednozdaniowy, który sprawia, że natychmiast chcesz to obejrzeć, natychmiast chcesz to przeczytać. Ale jest niewiele dzieł, które potrafią ten koncept rzeczywiście udźwignąć i na nim budować. No więc Wielki Marsz na szczęście potrafi. Od pierwszego momentu, od pierwszych minut, gdy poznajemy bohaterów tej historii, wiemy, co się wydarzy. Młodzi ludzie będą zabijani na naszych oczach, a mimo to opowiedzieć ekscytującą historię i cały czas trzymać w napięciu to duże osiągnięcie. I a propos bohaterów, ten film nie mógłby się udać, gdyby nie interesujący bohaterowie i wspierający je kreacje aktorskie, bo z tymi bohaterami spędzamy ponad dziewięćdziesiąt minut. Bezustannie.
Off one.
One for all.
No, and again, I need to hear it louder. Off one.
And one for all.
Bohaterów poznajemy na początku pobieżnie, później stopniowo odkrywamy więcej na ich temat. Spośród pięćdziesięciu uczestników obserwujemy nie więcej niż dziesięciu, a w centrum stoi szóstka. Ale najważniejsza jest bez wątpienia główna aktorska dwójka. Każdy z tych bohaterów ma jakąś przeszłość, każdy z nich wnosi jakiś bagaż z przeszłości do tego marszu. I każdy z nich ma powód, żeby iść dalej. I to jest coś więcej niż tylko przeżyć.
Ponieważ zwycięzca, i tego nie powiedziałem, może mieć jedno życzenie, które zostanie spełnione. Jest więc rygorystyczny i nadmiernie przygotowany Hank Olson, jest cichy i zdeterminowany Stebbins, jest sympatyczny i koleżeński Coley Parker oraz niestabilny i porywczy Gary Berkowitz. Ale pierwsze skrzypce gra duet. Ray Garraty, de facto protagonista filmu, i Peter McVries. Tego pierwszego, czyli Raya, gra Cooper Hoffman, syn nieżyjącego już wybitnego aktora Philipa Seymoura Hoffmana. Cooper Hoffman miał okazję wykazać się aktorsko w filmie Licorice Pizza autorstwa Paula Thomasa Andersona i naprawdę zaskoczył tam swoim talentem. Tutaj jest po prostu kapitalnym aktorem. Jego Ray jest z jakiegoś powodu cholernie zdeterminowany, żeby wygrać. My dowiadujemy się w toku filmu dlaczego. Jednocześnie jest bardzo pomocny, serdeczny i reprezentuje to, co w człowieczeństwie najlepsze. Z kolei Petera McVries gra inny znakomity aktor, jakim jest David Johnson, którego możecie kojarzyć z roli Andy'ego w Alien Romulus. Nieważne jak oceniacie Alien Romulus, myślę, że każdy jako plus tego filmu potraktował właśnie Andy'ego i rolę Davida Johnsona, który jest po prostu znakomity. Jest to naprawdę jeden z najlepszych wschodzących aktorów. Zresztą sam Cooper Hoffman powiedział, że pierwsza scena z nim i taki test chemii między aktorami sprawił, że on, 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 on zapomniał języka w gębie. On był, on był tak powalony charyzmą i talentem Davida Johnsona, że mogę tylko powiedzieć, również będzie wam się to udzielało podczas seansu, bo jego bohater Peter jest nawet bardziej serdeczny, pomocny i solidarny niż Ray, a nosi jeszcze większe blizny i jeszcze większy bagaż, jakim jest jego przeszłość. I muszę powiedzieć, że to, co robią na ekranie ci dwaj aktorzy, czyli właśnie Cooper Hoffman i David Johnson, to jest jeden z największych popisów aktorskich tego roku obok Supermana i Lexa Luthora. Są magnetyczni i widać, jak znakomicie na siebie wpływają, o czym obaj zresztą mówią w wywiadach. Jest między nimi ogromna chemia, jest jeszcze więcej emocji, bo raz jeszcze podkreślę, ten tandem to jest serce tego filmu. A przy tym łamią pewne konwencje, bo zazwyczaj w takich filmach, w których jeszcze do tego jest rywalizacja, jak Top Gun, no to mamy protagonistów, którzy są jednocześnie dla siebie antagonistami. Rywalizują ze sobą. Tutaj tak nie jest. To jest złamanie konwencji, bo oni od początku wspierają się, stają się przyjaciółmi, a w dalszej części filmu są wręcz braćmi z wyboru. Niemal w każdej minucie tej przygnębiającej historii reprezentują czystą dobroć i nadzieję. Są solidarni i serdeczni. A to rezonuje jeszcze bardziej, kiedy wiemy, że do mety dotrze tylko jeden.
Second warning. Third warning.
Największym i najwspanialszym walorem tego filmu jest obserwowanie właśnie interakcji między bohaterami, ale też tego, jak rodzi się między nimi więź. Oglądanie Jak powstaje Kompania Braci. To jest nieprawdopodobnie przygnębiające. Oglądać bardzo młodych chłopaków, którzy idą po śmierć, bo my wiemy, że czterdziestu dziewięciu z nich nie dożyje końca filmu. Wiemy, że zostaną brutalnie zabici na naszych oczach. A mimo to, a może właśnie dlatego, naturalnym ich odruchem jest nie być samotnym w tych chwilach. Mieć otuchę, mieć drugą osobę przy sobie, a jeszcze lepiej być po prostu we wspólnocie. Ta potrzeba kamraderii, ta potrzeba wspólnoty, ta potrzeba solidarności jest tym, co ożywia ten film, pomimo że jest on niezwykle przygnębiający i ponury, jak już powiedziałem. Tylko że, no i tu właśnie pojawia się największy paradoks Wielkiego Marszu jako zaprojektowanego systemu i gry. Każdy gest dobroci i empatii, jak na przykład podzielenie się jedzeniem z kolegą albo zatrzymanie się, żeby podnieść kolegę, który upadł, jest kontrlogiczne z perspektywy reguł gry, bo to sprawia, że nie tylko wspierasz swojego rywala, zamiast go eliminować, żeby zwiększyć swoje szanse, patrząc po prostu na prawdopodobieństwo. To jest też coś, co naraża cię na przegraną, bo a nuż zatrzymasz się na zbyt długo. Więc dobroć i empatia jest w tym świecie przedstawionym działaniem wbrew swojemu dobremu interesowi i wbrew zwycięstwu. Jest działaniem na przekór systemowi, a ten system reprezentuje swoją twarzą niejaki Major. Major, którego gra znakomity Mark Hamill, symbol tego, czym stała się Ameryka. Podstarzały Piotruś Pan, figura wojskowa, która chyba szczerze wierzy, że śmierć tych chłopaków jest inspiracją dla narodu, a ten jeden, który przetrwa, niczym przodownik pracy w Związku Radzieckim, będzie wieszany na plakatach i inspirować naród do nakręcania P K B. Major gardzi lenistwem otwarcie i uważa, że każdy powinien reprezentować hart ducha i żelazną wolę do tego, żeby zwyciężyć. Ten, kto nie weźmie udziału w Wielkim Marszu, jest tchórzem. Pod warunkiem, że on sam będzie siedział wygodnie w transporterze i zagrzewał bohaterów do dalszego marszu, a w razie czego i wykonywał egzekucję. No, to wszystko, co powiedziałem, może wam kreować w głowie obraz pełen symboli, egzystencjalizmu, ale, ale nie. Śmierć w tym filmie jest naprawdę namacalna i jest makabryczna i jest czymś, co będzie wam towarzyszyło przez cały seans. No może film zaczyna się niewinnie i celowo robi to reżyser Francis Lawrence, który co ciekawe w przeszłości zrobił szereg filmów z serii Igrzyska Śmierci. To chyba po- uważam, że potrzebował zrobić te filmy, żeby wreszcie zrobił jeden film, który lepiej wyraża to, co próbowały wyrazić wszystkie filmy o Igrzyskach Śmierci. No więc Francis Lawrence kręci swój obraz w taki sposób, że daje nam trochę taką łudę, że to będzie po prostu wycieczka. Że tak, no że jak jeden się zmęczy, trudno, no wypadasz z wyścigu, czerwona kartka, sorry stary, nie będziesz miał nagrody, ale kiedy pada pierwszy strzał, to zaczyna się horror. Śmierć towarzyszy nam cały czas, jest makabryczna. Bohaterów ogarniają emocje, które udzielają się także nam. Paranoja, gdy jednej nocy wchodzą pod górę i zaczyna się dosłownie rozstrzeliwanie tych, którzy nie mogą utrzymać tempa i nie wiesz, czy za moment to nie będziesz ty. Panika, gdy czujesz, że przestajesz panować nad ciałem, które odmawia ci posłuszeństwa po dwustu kilometrach marszu. Frustracja, kiedy kolega, który przed chwilą zagrzewał cię do dalszego marszu, dostaje strzał w brzuch, żeby wykrwawić się w jak największych męczarniach. Czy desperacja, kiedy idziesz mimo wszystko i wbrew każdej komórce swojego organizmu. Wielki Marsz ma doskonałą proporcję dialogów do akcji i tego, co nazywamy budowaniem napięcia. To jest naprawdę mistrzostwo, nomen omen, utrzymywania tempa i zainteresowania widza. Do tej dramaturgii dochodzi też znakomita ścieżka muzyczna. Naprawdę byłem pod wielkim wrażeniem, jak bardzo muzyka wybija się w pozytywny sposób. To znaczy nie tylko podkreśla daną scenę, ale wręcz no jest jednym z aktorów chwilami i świetnie wyraża emocje naprawdę. Jest to ponownie ścieżka dźwiękowa, która zrobiła na mnie jedno, jedne z największych wrażeń w tym roku. Ani przez moment tego filmu nie miałem poczucia, że on się dłuży. Ani jedna minuta nie wydawała mi się zbędna, ani jedna linijka dialogu nie miałem wrażenia, że czegoś nie mówi o bohaterach albo nie buduje pewnej atmosfery właśnie kamraderii. Porównuję to z książką, którą zacząłem czytać. Jestem w połowie tej książki i mogę już teraz powiedzieć, że adaptacja jest niezwykle elegancka w swoim minimalizmie i mądrze odchudzona, ale jednocześnie przekazuje wszystko to, co najważniejsze w dziele Stephena Kinga. Mówię w tytule, że jest to najsmutniejszy film, jaki obejrzałem w tym roku i nie bejtuję. Rodzi się więc pytanie, po co go w takim razie oglądać? Bo powiedziałem już na początku, że chciałbym, żeby każdy z was go obejrzał. Dlatego, że będziecie zaskoczeni, że w filmie, w którym jest tyle śmierci, jest jednocześnie tyle życia. Film, w którym jest tyle przemocy, po to, żeby mogło być w nim tyle piękna. Cały Wielki Marsz polega na wzmaganiu odruchów darwinistycznych, na wzmaganiu rywalizacji brutalnej konkurencji, bo wygrać ma najsilniejszy, najbardziej nieustępliwy. Ale właściwie czemu? No właśnie temu, żeby zniszczyć tkankę społeczną. Już Hannah Arendt, analizując systemy totalitarne, już George Orwell również jako świetny komentator polityki i społeczeństwa, zauważyli, że system totalitarny triumfuje zawsze wtedy, kiedy osiąga poziom, w którym obywatele sami się kontrolują, sami na siebie donoszą, sami nawzajem się niszczą, bo solidarność jest największym zagrożeniem dla totalitaryzmu i chyba my, Polacy, powinniśmy o tym wiedzieć najlepiej. W tym świetle formą buntu w Wielkim Marszu nie jest się zatrzymać i zginąć. To jest właśnie zachować człowieczeństwo i być solidarnym i pomocnym, nawet kiedy jest to wbrew twojemu indywidualnemu interesowi. I obserwowanie tych ludzkich odruchów, odruchów dobroci, odruchów solidarności, tej pochwały humanitaryzmu i humanitarności. W sytuacji, kiedy umiera twój kolejny kolega, a ty wciąż nie pozostajesz na to obojętny, ty wciąż jesteś tym zszokowany, ty wciąż cierpisz z tego powodu. Tak, jest straszne, ale jest piękne, jest poruszające.
jest uskrzydlające. Dlatego właśnie, że Wielki Marsz nie jest filmem o umieraniu. Jest filmem o człowieczeństwie. Jest filmem o człowieczeństwie, które rodzi się w nas, nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach, kiedy próbuje się je całkowicie zdławić. Zanim zdradzę swoją ocenę, chcę tylko powiedzieć, że rzuciłem się na książkę tuż po obejrzeniu tego filmu, bo zrobił on na mnie tak wielkie wrażenie i śmiało mogę powiedzieć, że jak najbardziej książka dłuższa jest treściowo i lepiej pewnie albo pełniej charakteryzuje bohaterów od takiej strony psychologicznej. Poświęca też więcej miejsca bohaterom, ale uważam, że film robi to lepiej. To znaczy uważam, że film lepiej przedstawia tę historię w sposób właśnie bardziej zgrabny, bardziej konsystentny i bardziej trzymający w napięciu, nie potrzebując tak wiele przestrzeni do tego, żeby powiedzieć to, co chce nam powiedzieć. I są dwa tytuły często przywoływane wśród najlepszych filmów historii. Dwa amerykańskie filmy, które tak się składa, są właśnie adaptacjami Stephena Kinga. I jak na ironię, biorąc pod uwagę, że jest to mistrz horroru, są to książki, które nie są horrorami. I to jest oczywiście Zielona Mila i Skazani na Shawshank. Książki, które można by nazwać takimi wielkimi amerykańskimi opowieściami. I wiecie co? Uważam, że Wielki Marsz właśnie tą adaptacją autorstwa Francisa Lawrence'a dołącza do tego grona. To jest trzeci taki film na podstawie prozy Stephena Kinga, który nie tylko jest fantastyczną adaptacją jego prozy, ale jest kinem wielkim. Dlatego oceniam ten film na dziewięć na dziesięć. I tak uważam, że to jest bardzo niepozorna perełka, która, która jest jednym z moich największych zachwytów filmowych tego roku i bez wątpienia trafi do mojej topki najlepszych produkcji tego roku. Bardzo mi zależy na tym, żebyście, żebyście wszyscy obejrzeli ten film i zachęcam również do przeczytania książki. I tu mam dla was specjalną gratkę, jeżeli jesteście fanami, bądź jeszcze nie jesteście fanami Stephena Kinga. Ostatnio korzystam z kopalni e-booków, jaką jest platforma Legimi. W ramach abonamentu macie możliwość kupowania z rabatem do pięćdziesięciu procent audiobooków, książek papierowych i e-booków, chociaż w samym katalogu abonamentowym macie dostęp do bardzo wielu pozycji bez dodatkowej dopłaty, to znaczy na przykład cała trylogia husycka czy seria o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Natomiast tam na Legimi macie cały katalog twórczości Stephena Kinga, w tym Wielki Marsz i podobnie jak ja możecie zgarnąć sobie, mając abonament, za niecałe piętnaście złotych lub mniej takiego e-booka. A ode mnie macie czterdzieści pięć dni dostępu do Legimi No Limit za darmo. Wystarczy, że sprawdzicie link w opisie pod tym filmem i wpiszecie kod bez schematu, tylko pamiętajcie, że ta promka obowiązuje do trzydziestego pierwszego października. Sprawdźcie, bo, bo, bo żal byłoby przeoczyć taką okazję. Ponownie ja czytam w tym momencie Wielki Marsz. Wiem, że zakończenia troszeczkę się różnią, jeżeli chodzi o film w stosunku do książki, natomiast mogę powiedzieć, że i teraz pozwolę sobie na brzydkie słowo, bo ono dobrze wyrazi to, co mam na myśli. Zakończenie Wielkiego Marszu mnie rozjebało. Jest potężne i niestety wiem, jakie jest zakończenie w książce. Uważam, że zakończenie w filmie jest po prostu lepsze. Czekam na wasze komentarze. Mam naprawdę nadzieję, że obejrzycie ten film, bo, bo po to prowadzę tego vloga, żeby, żeby namawiać do takich produkcji. Myślę, że wiele osób może się ze mną nie zgadzać w tej ocenie, ale wiem, że kulturalnie będziemy się spierali właśnie w komentarzach i pamiętajcie, żeby sprawdzić Legimi i wykorzystać kod bez schematu w linku pod filmem.
There's one winner and no finish line.